Cześć. Tu Dawid. Witam Was w programie portalu Przewodnik TV. Co ciekawego obejrzysz na Disney Plus w najbliższym czasie? Misiek, doceniony przez krytyków serial. Już 5 października w Disney Plus. O czym jest produkcja? Głównym bohaterem Miśka jest Carmen Carmy Berzatto, młody szef kuchni ze świata wykwintnych restauracji, który po bolesnym odejściu jednego z członków rodziny powraca do Chicago, by prowadzić rodzinny bar z kanapkami. Carmy zderza się z rzeczywistością tak odmienną od tego, do czego przywykł, i stara się odnaleźć w prowadzeniu małej firmy, czego nie ułatwiają mu wrodzony upór, oporna obsługa kuchni oraz napięte relacje rodzinne. A wszystko to dzieje się w cieniu straty brata, który popełnił samobójstwo. Premiera wszystkich 8 odcinków odbędzie się 5 października. Napiszcie w komentarzach, czy serial się Wam spodobał. Nie zapomnij wejść na Przewodnik TV i śledzić z nami świat telewizji i VOD.